Witam wszystkich, nazywam się Tomasz Szafranko, jestem trenerem personalnym i chciałbym opowiedzieć o współpracy z agencją TrenerBoost, a mianowicie z Mateuszem, który uruchomił mi reklamy na moim profilu na Instagramie oraz na Facebooku. Jestem bardzo zadowolony ze współpracy, ponieważ kampania, która tak naprawdę trwała niecały tydzień, z tego co wiem dokładnie pięć dni, gdzie na reklamy wydaliśmy około dwieście pięćdziesiąt złotych, przyniosła zwrot w wysokości sprzedanych pakietów treningów za dziesięć tysięcy złotych. Myślę, że to świetny wynik i <laughs> nawet poprosiłem Mateusza, żeby tą reklamę w pewnym momencie wyłączył, ponieważ już po prostu nie miałem miejsca na nowe osoby. Także jeżeli jesteś trenerem, który narzeka na puste grafiki, chciałbyś mieć więcej treningów, no to z czystym sumieniem polecam współpracę z Mateuszem. Tak naprawdę wystarczy zgłosić się do niego, przygotować materiały w formie zdjęć i on już wykona całą robotę, to znaczy przygotuje grafiki, zoptymalizuje reklamy, wybierze grupę docelową, no i zrobi tak, żebyście <laughs> tych klientów mieli pod dostatkiem. Także jeszcze raz dziękuję, Mateusz, za współpracę i polecam każdemu trenerowi, który chciałby mieć więcej podopiecznych, również współpracę z agencją TrenerBoost. Pozdrawiam.